Witam, ja jestem Kamerzysta, a dokładniej Dawid Wojciechowski, diwajdek, a dzisiaj wytłumaczę wam fenomen kamerzysty i Lorda Kruszwila oraz ostrzegę was przed fenomenem kamerzystów i lordów na polskim YouTube. Powiem wam, jakie idą za tym niebezpieczeństwa, do czego może to doprowadzić oraz pokażę wam przykłady tego, o czym mówię. Aktualnie na polskiej scenie YouTube największe liczby pod swoimi filmami robią kamerzysta oraz Lord Kruszwil. Skąd się wzięli? Rozpoczynali oni od parodiowania życia bogatego nastolatka z pełnym portfelem pieniędzy, najprawdopodobniej od rodziców, w naszym zamyśle. Opierając się o wszystkie najpopularniejsze stereotypy odnośnie ludzi bogatych, a także biednych. Pojawienie się Lorda Kruszwila 2 lata temu na YouTube spowodowało mnóstwo kontrowersji, do tego stopnia, że było o nim głośno nawet u dużych YouTuberów typu Gimper, Boxdel i wiele innych kanałów szoterskich, które to nagłośniły, a także w głównej mierze nastolatków, którzy szerowali te wtedy żałosne i uderzające w punkt filmy Marka. Boom na kanale spowodowały serię z niszczeniem drogich sprzętów, niszczeniem sprzętów, które miały wartość dla innych ludzi, takich jak świeżaki z Biedronki, iPhony, serie poradników próbowania drogiego, próbowania taniego, jedzenia, picia, etc. Jak być bardziej prestiżowym, co doprowadziło finalnie do tego, że słowo prestiżowy, prestiż stało się jednym z najpopularniejszych młodzieżowych słów roku 2018. Następnie pojawiły się współprace m.in. z Unboxalem, Stu, Freezem, Kinią Freeza wtedy jeszcze w ten czas, czy serią live'ów z Meduzą, Klaudusiek, Czuksem, jednym słowem kontrowersją, stereotypami i opowiadając historię i włączając w to także mnóstwo różnych postaci, osoby takie jak kamerzysta, służący, szofer, ochroniarz, tata kamerzysty i pewnie będzie jeszcze wiele więcej w przyszłości. A teraz druga strona medalu. Osoby, które to oglądają już mniejsza, ile mają lat, ale raczej mniej niż ja czy kamerzysta, tam większy po prostu procent, który to ogląda, o niego mi chodzi. Oglądają to i uważają, że jak oni się pojawią na YouTubie z takim samym pomysłem, często z takim samym workiem i z takim samym pomysłem, traktowaniem swojego kamerzysty odniosą sukces. Jest to nieprawda, jest to nieprawda. Nagrają 3 filmy, będzie beka w szkole, ale sławy z tego prawdopodobnie, słuchajcie moi drodzy, nie będzie. Dlaczego? Bo pewnie nie będą wiedzieli, jak promować te filmy, nie będą mieli żadnego znajomego, które pomoże im dotrzeć do większej ilości widzów, nie będą też mieli swoich własnych pomysłów, nie będą wiedzieli, jaki tytuł zachęca widza, by kliknąć w film, nie będą mieli żadnej historii, jaką mogą opowiedzieć swoim kanałem, tak jak robi to Lord Kruszwil czy kamerzysta, czy może nawet jeszcze świeży taki przykład Dominika Łupickiego z Mikołajem, bo oni też są inspiracją.
Bo mają duże liczby. A poza tym przecież ludzie to już widzieli. Czemu miało być to dla nich czymś nowym, czymś niezwykłym, czymś, co warto oglądać co tydzień, albo co te piątki, jak oni chcą zapowiadać, co piątek o 18 film. Co z tego, że mnie obserwuje 18 ludzi? Dlaczego właściwie podjąłem się takiego tematu? Ponieważ mam w swojej rodzinie, jakby rodzinie, osobę, która również chce działać w internecie, chce zarabiać pieniądze na YouTube, nosić worek jak kamerzysta, robić filmy jak popularni youtuberzy i myśli, że to przyjdzie znikąd. Ja tym filmem chcę was ostrzec, że bez żadnego pomysłu, bez żadnego doświadczenia i osoby, która wam w tym pomoże, to wam się nie uda. I poddacie się bardzo szybko. Zobaczcie też nasz film, mój film, współtworzony kanał osoby, która będzie ukrywała się pod workiem, ale z jakąś większą historią. Kanał Uroczy, drugim filmem, Pauza Challenge. Zobaczcie, zobaczcie, trochę się tam zmoczyłem, on się umorusał, zmógł, zmokł. Dużo kontrowersji, wpadnijcie, będziemy tam działać, często będą pojawiały się tam filmy intensywnie. Ale po tym, jak zobaczycie w praktyce dokładnie to, o czym mówiłem przez cały ten film, a to już za chwilę, także nie odchodźcie nigdzie sprzed komputerów, telefonów. No, dokładnie tak zrób. A teraz czas na przejrzenie się temu, co się tak naprawdę wydarzy, kiedy wpiszemy sobie w YouTube kamerzysta. Sprawdźmy sobie filtr ten tydzień. Ilu kamerzystów znajdziemy na YouTubie, bo jest ich teraz mnóstwo. Każdy taki sam, każdy jednakowy, często nawet z tym samym workiem. Zobaczmy pierwszego z nich.
Jestem kamerzystą. Dzisiaj pokażę wam, jak
Widzicie ten worek? Ten gość w tym worku, przecież on może się udusić. Nawet mój kamerzysta uroczy, on prawie że się dusi w tym worku, więc pewnie niedługo go zdejmie. No ale gdzieś jest takie, kurczę, taki zamysł jest, że trzeba się ukrywać pod tym workiem, nie? No bo przecież swoja tożsamość w internecie to ona jest po prostu najważniejsza.
wejść do krzaków. Zaczynajmy. Surprise, motherfucker!
I ten surprise motherfucker!
Papa.
No, zrobił mu niespodziankę i pewnie nawet skomentował jego film XDDD, to kurwa dobre. Igor, podłoga.pl Games. Pięknie. No i to, o czym mówiłem, dzieciaki nawet nie wiedzą, jak ten film nagrać. Mogliby nawet dać, nie wiem, wszedłem do krzaków, czy weszłem, <laughs> tam nie wiem, jak się mówi. Patologia! I to się działo wczoraj gdzieś w Polsce. Uwaga, kolejny niebieski kamerzysta w akcji. O, nawet dodali hasztagi, hashtag kamerzysta, hashtag Fortnite. Co to ma w ogóle Fortnite do rzeczy, może się dowiemy. Jasiek, opublikowany 15 maja 2019, też w tym tygodniu.
Przywitaj się.
O, kamerzysta, który od razu pokazał Reface'a, bo pewnie jego montażysta nawet nie wie, jak się montuje. Jego kamerzysta, montażysta, przecież to jest wszystko razem.
Tak. Siema, to ja kurwa niebieski kamerzysta, kurwa. Dzisiaj będziemy nagrywać kurwa i panem piosenką o chuj.
Czy wy słyszycie, jak oni bluźnią?
Kurwa. Dobra, to ty kamerzysta, kurwa, napierdzielaj piosenkę, kurwa.
Odsyłam was do filmu mojego, Kukurydza o TikToku! Bo tu? Nigdy nie wiem. <laughs>
I rób kurwa cięcie. Ja pierdolę. Dobra, rób te cięcie, kurwa.
No i słuchają takiej kukurydzy co drugie słowo na filmach kamerzysty i Kruszwila. I tak to wygląda później, na polu, jeszcze źle nagrywane.
No już.
Zamiast poziomo, to jakoś nawet, to nawet nie jest pion, to jest nie wiem sam co.
Dobra. Ej, zrobiłeś?
Tak zrobiłem. To pokazuję, ile czasu jest cięcie.
Zrób kukurydza cięcie, wariacie.
Dobra.
Dobra, daj mi kurwa kamerę, ja ci...
Zaśpiewaj coś, no już.
On sam nie chce go nagrywać, mówię wam, taka jest prawda.
Kamerzysta. Orient.
O ty kurwa.
No, jest to durne, jest to wynik nudy i jest to coś, co może zepsuć tym dzieciakom życie, jeżeli nie mają dobrej psychiki, szczerze mówiąc.
Teraz w zwolnionym tempie.
No i jeszcze przy okazji mogą sobie zrobić krzywdę nawet taką piłką, która później stanie się, nie wiem, arbuzem, będą sobie rzucali w głowę arbuzem.
To zrobimy taką magiczną sztuczkę. Jak zostawicie swoje 5 łapek w górę,
Tak jest, no właśnie, 5 łapek w górę, 5 łapek w górę, przecież ja tylko po to nagrywam, żeby te łapki w górę dostać, nie? Kruszwil ma ich 100 tysięcy, ale ja chcę 5, ja chcę 5!
kamerzysta zdejmuje worek.
Dobra.
No. Do widzenia.
Ten twój kamerzysta to już zdjął ten worek na samym początku filmu. Kurczę, zdemaskowałeś go. Dopiero on... Taka gruba kariera się przed nim szykowała. Mógł się ukrywać całe życie, ale już znamy jego twarz. Ja wiem, ja zescreenowałem. Ja zescreenowałem, nawet jak to utniesz później gdzieś jakoś magicznie, to ja to zescreenowałem. Ja będę wiedział, że to jest ten kamerzysta twój Jasiek. Wiesz, ja będę wiedział, ja będę wiedział. Dobra, kolejny jakże straszny tytuł. Znęcam się nad kamerzystą. Lordzik Felipe. Otóż się zaczynają lordy, to już nie jest kamerzysta, chociaż pisałem kamerzysta i go znalazłem. Oba, zobaczmy.
Siema, ja jestem kamerzysta. W dzisiejszym odcinku Filip coś wykombinował, ale nie jestem w stanie teraz powiedzieć co. Dobra, idę go znaleźć. O, co on robi? Cześć.
Za
O!
To się dzieje na jakiejś wsi, ale fajnie, że jest tutaj scenariusz, że jest tutaj historia opowiadana, że gość robi 199, czy ile on tam zrobił tych podbić tą rakietką.
199. 199. A ty nagrywasz?
O, to jest to, za co Kruszwila ludzie polubili bardzo, pokochali wręcz, za to, że on się pyta, czy ty nagrywasz i on zawsze to wkleja, nie wiem, czy zauważyliście, ja to zauważyłem.
Za co?
Tak, nagrywam.
A, właśnie.
Tak, oczywiście, łapeczka, ale ja nagrywam.
Tylko się została. Siema, jestem. Sorry, że ostatnio nie było filmów. Ale tak naprawdę to wasza wina. Nie wbiliście 60 subów.
No tak, bo zasięg na YouTubie bierze się znikąd. Ty się tam pojawiasz i nagle masz 60 subskrypcji, każdy cię ogląda.
By był codziennie.
Kuźwa, jak możesz bić 60 subów, jak tylu nie masz widzów? No tu kurwa się popiło.
I znowu przekleństwa, chociaż jestem w stanie to zrozumieć, bo to jest słowotok, którego używa się w szkołach.
A skąd wiesz? Ma...
Chociaż kreatywnie.
No, że na mnie nagrywasz, że jesteś moim kamerzystą. Kupiłem ci takie.
Jaki kochany, ty, ale normalnie kamerzysta przecież by je założył, dziękował Kruszwilowi i tak dalej, tylko byłaby w tym jakaś intryga. No fajnie, że dzieje się coś nowego, a nie tak samo jak oni, także fajnie.
Co to jest? Co to jest?
Tylko, no tak, no nagrywanie wiadomo poziomo, nie? Ale no, tego nikt nie ogarnie.
Ale no... Dobra marka.
Kurde, wolę? Kurde, Lenonki najlepsza marka, to się poknij znowu.
No jak nie chcesz, to chciałem ci kupić i jeszcze mnie wkurzyłeś, bo nie wziąłeś ode mnie prezentu. Jak ja ci to...
Poziom aktorstwa.
Po prostu jest wkurzony, przepraszam, że nie ma 40 subów.
No i to jest to, o czym mówię na swoich filmach, o tych liczbach. Póki nie ma liczby, to ja nie nagrywam, nie kontynuuję tego. Ale skąd mają ci się te liczby wziąć? Dzieciaku, nieświadomy tego.
Tego bardzo zdenerwowało. Tak, biorę tą piłkę. O, jesteś!
Się trochę przestało.
Tak?
O ty!
No dobra, znęcanko, rzucanko, wyzywanko. Jacyś koledzy na pewno wasi to obejrzą. Next! A next jest Struś. 15 maja 2019 dodał: pokłócił się z kamerzystą, ale tu już się pojawiają wyświetlenia. Może promuje, może ktoś mu pomaga. Tu widzę też jest dobry sprzęt, bo jest w tle mikrofon, gamerskie rzeczy, także może jakiś youtuber w tym bierze udział. Struś, zobaczmy sobie go.
Dobra, siema. Ja gram w Fortnite'a ogólnie, bo mi się nudzi. Ten tu wbił do mnie na chatę i myślę, że jest spoko.
Witam.
Nienawidzę cię.
Czemu?
Chodźmy, no
Znaczy kamerzysta to przed chwilą prawie dostał depresji.
wkurzasz mnie.
A typ oczywiście Struś, chyba Struś musi być w worku, nie?
Zaraz zobaczycie, jak lamię w Fortnite'a.
Ale jesteś śmieszny, bo... Ale prosiłem cię, wiesz, o to, żebyś mi dał chociaż pić. Nie?
Tu jest woda.
Nie chcę wody.
Co ty chcesz?
Pić.
Herbatę, soczek.
Ty jesteś poważny?
No.
O, tutaj leci z nami typek, kolega.
Gościu! Proszę cię o herbatę!
To mnie nawala ktoś.
Juchu! Halo!
Nie zawsze ma się herbatki w domu.
On chce mi dać jakąś cisowiarkę, którą...
Logowanie produktu.
No dobra, nieważne. Wcale nie jest śmieszny, kamerzysta. Halo? Worek?
Nie mów na mnie worek, bo smutno mi się robi.
I znowu to samo, szerzenie nienawiści do swojego kamerzysty, to już widziałem.
Może tak przed wszystkim mi powiedz. Nagrasz piosenkę? Tak? Nagrasz? Nagrasz piosenkę? Wiesz, że wszyscy będą się cieszyć, jak nagrasz piosenkę, nie?
Jaki bambor.
No teraz wszystkim powiedz, czy nagrasz piosenkę?
Nie.
No. Gościu, już nagrałem piosenkę o gołębiu, teraz twoja kolej.
Mam zrobić na ciebie disa?
Diss albo piosenka, wtedy kiedy w ogóle nie znasz się na muzyce, tylko słyszysz o tym, że kamerzysta robi muzykę i w sumie tylko tyle wiesz. Plus to, co słyszałeś w szkole od swoich kolegów tam, co tam gra ciekawego.
Słuchaj. Ty się nie znasz na interesach, wiesz.
Kiedyś to wszystko dodawało się w montażu, a teraz robi się samemu. Ja może to tak powiem. Nie, z przedniej kamery się nie da. I znowu to światełko.
No ale...
Zwalniam cię.
Chwila, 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 chwila. Po pierwsze,
To takie nawalone mocno w głowie, że ktoś dla kogoś pracuje, gdzie oni sobie nic nie płacą, gdzie nikt dla nikogo nie pracuje. Później też poza kamerą, z tego co ja zauważyłem w przypadku mojego kamerzysty, on też próbuje coś podłapać z tego, że ja jestem jego, nie wiem, służącym, montażystą, on mi chce za to płacić i tak dalej. No mącicie dzieciakom w głowach, mącicie.
kto tu u kogo pracuje? Kto u kogo i kto dla kogo? Patrz, jaki masz sprzęt, żeby nagrać tutaj piosenkę, a tobie się po prostu nie chce.
No to nie będzie piosenki, bardzo mi przykro. Początek kariery, końcem kariery. Dobra, kolejny kamerzystę. Widzę, że ma worek od razu taki trójkątny. Tamten drugi pokazał znowu twarz, bo nie wie jak montować. Omg, DCI było grubo z rury kamerzysta. Hashtag grubo, hashtag kamerzystka. Kamerzysta. A z Rolet TV do kamerzystki jeszcze przejdziemy, do bardziej profesjonalnego, mniejszego kanału. Oglądajcie. To moje palce, kurczę, bo robię samochody i czasami od razu teraz po tych samochodach dzisiaj... A, mniejsza, nie będę się tłumaczył.
Jestem kamerzysta Filipa, dzisiaj nagramy sobie.
Jesteś kamerzystą Filipa, więc musisz mieć worek na twarzy i okulary.
Okej, no to mamy już pierwszych gości tam. Dobra, Oli, ukryjmy się za samochodem i laserem świeć, będzie uciekać.
O nie! To ludzie! Laserem świeć? Ale tylko ich nie popasz.
Kryj się zaświeć.
Efekty!
Dobra, my ich nie śledzimy.
Biegają, bawią się, chociaż aktywnie. Nie no, jest spoko w woreczku, nie?
Było to słabe nagranie, to bardzo przepraszam.
Uciekaj ile sił w nogach!
Snajper!
Snajper, ale oni mają własny świat, ale przynajmniej coś swojego robią, nie? Chociaż ten worek nie jest swój. Znaczy pomysł noszenia worka nie jest swój. W sumie kiedyś nosiło się maski na YouTubie, a teraz jest nowy trend na worki na YouTubie. No trendy się zmieniają, jak widać. O, nowa postać. No dobra, bawcie się, zostawcie sobie to najlepiej na prywatne, będzie to dla was fajna pamiątka, nie wrzucajcie na YouTube i nie róbcie z tego wielkiego szału, że jesteście wielkimi YouTuberami i potrzebujecie lajki i suby i wyświetlenia.
Cześć siemaneczko, mordy moje.
Popatrzcie, znowu znalazłem kamerzystę z workiem na głowie i okularami, ale jesteście kreatywni.
Z tej strony kamerzysta Krystiana i to jest nowy kanał i będę sobie nagrywał. Będę kamerzystą Krystiana, a kamerzysta będzie
Cześć, mordeczko, z tej strony kamerzysta uroczego. Tu gdzieś. Dobra, sprawdzimy sobie teraz inną frazę. Sprawdzimy sobie frazę Lord albo Lord Kruszwil. Zobaczymy, kto za ciekawy lord się znajduje na YouTubie. Teraz jakich lordów YouTube nam przyciągnął. Lord Biedy i nawet poszedł wydatek już na ten kanał, Tigery zakupione, czy tam jakieś energetyki przeróżne. Kruszwil już to robił, test energetyków, czyli zupełnie ten sam pomysł.
Ja jestem Energetyk. Dziś przetestujemy 4 energetyki.
Może i wam przejdzie, może i wam nie przejdzie. Lord Biedy, może i wam przejdzie, może i wam nie przejdzie.
Zacznijmy takiego oto Tigera.
Chodzi mi o to, czy przejdzie wam kanał, czy przejdzie wam w ogóle chęć robienia na tym kanale.
Na drugim mamy prestiżowego Power Upa.
No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Macie dwie subskrypcje już i macie jakiś konkretny awatar i jakiś konkretny opis.
Potem mamy Red Bulla. I następnie mamy Blacka.
Może ktoś za tym siedzi konkretny.
Jak to się prezentuje z budżetu?
Zobaczymy.
Ten możemy to wykorzystać.
Ogromne inwestycje przeprowadzili na ten film. Ogromne. Portfela rodziców.
Kosztuje 1,99. Następny Power Up kosztuje jedyne złoty 60. Ja będę oczywiście to na ślepo robił i nie będę nic widział. Następnego mamy Red Bulla, który kosztował 4,99.
Reklamówka netto, kreatywnie, kreatywnie. Spójrzcie, do czego te dzieci potrafią się doprowadzić. Nałożyć sobie reklamówkę netto na głowę. Wcześniej była jakaś reklamówka jakiegoś worka, wcześniej był jakiś niebieski worek, jakieś maski. No kreatywnie, kreatywnie, kreatywnie. Ja jestem optymistą, więc zawsze staram się doszukać jakichś optymistycznych rzeczy w tym nagrywaniu lordów, kamerzystów i tak dalej. Ale chciałem wam też przedstawić wam te złe strony i mam nadzieję, że wam się uda je wychwycić oprócz tych dobrych, pięknych, wychwalanych przeze mnie czasami ironicznie albo i spontanicznie.
Po przerwie ja zamykam oczy zaraz, żeby nie było.
Jest montaż!
Ty, jak już montujesz, to może zamontujesz mi płytki podłogowe, co?
Bardzo słodki. I strzelałbym, że to będzie ten najtańszy. Mój kamerzysto, nie mów mi, czy zgadłem, czy nie. Po prostu weź sobie to zapisz w trakcie cięcia filmu, czyli w tym...
To ogólnie jest mega niebezpieczny challenge. Sam się zastanawiam, jak Kruszwil i kamerzysta przeżyli ten challenge. Mam nadzieję, że tutaj nie było podobnych sytuacji. No za chwilę zobaczymy.
Żaden, tylko ten pierwszy się wyróżniał tym, że był bardzo...
Jest ktoś bardziej dojrzały za kamerą?
I proszę, mój kamerzysto, daj mi wodę, abym mógł sobie przeczyścić kubki smakowe. Ale zacznijmy, a to zaraz powiemy ranking, jaki był, jaki będzie. Czyli Power Up, który mówiłem, że jest najsłodszy, bo jest.
Dobrze, że nie piją całości tak jak oni, bo to by się skończyło źle. Obyście mieli 10 dzięki twojemu montażowi, mam nadzieję twoim umiejętnościom promowania tego filmu dalej. Mam nadzieję, że wam się po prostu nic nie stało po tym filmie, nie? Że jeszcze będą kolejne filmy na tym kanale Lord Biedy, a nie będziecie leżeli przez miesiąc w szpitalu następny.
Siema! Z tej strony Menelcjusz. Szkoda, przepraszam was, że nie było tak dużo odcinków.
Menelcjusz, ale no jest postać, nie? Tylko Menelcjusz, gość, który ma 13 lat, 12, 10, może 8, nie wiem.
No, zapraszam do oglądania, ale jeszcze nie zapomnijcie o tej subskrypcji. Dzwoneczek tutaj naciśnijcie, tak o! Kurde, zmęczyłem się. Jeszcze nie zapomnijcie o mojej doniczce, jaką oceniacie. Co sądzicie o niej po prostu?
Ładna jakość, nikt się nie śmieje zza kamery, wygląda to profesjonalnie. Montaż jest, no i rzeczywiście, RIP Puszka, 20 maj 2019, czyli niedawno, Lord Menel.
Już jestem przygotowany na takie okazje, już od zawsze na to liczyłem. O, to nie to. Gdzie to jest? O, tutaj.
Szukanie skarbów trwa.
Chyba. Mam! Jak się tego używa!
Fajny efekt, pomysłowe, ale patologiczne tak czy siak, mimo iż ten kanał ma pewnie zamysł bycia patologicznym tak czy siak.
To prawda nie działa, ale będzie na złom.
Znowu dobre myślenie przedsiębiorcze w małych ludziach się wytwarza. A tu już nie było efektu, co jest montażysta?
O, Tymocie. Więc chowamy do tego. Idziemy dalej na naszą przygodę.
Kurczę, ten film to jest szczyt fabuły, on trwa 16 minut 26 sekund. Mam nadzieję, że to nie ma czarnego ekranu przez pół filmu. Nie, to jest 16 minut 26 sekund. Oglądamy, oglądamy. No działajcie sobie, no przyznam, że to akurat jest kreatywne, mimo iż na pomyśle Lorda, ale no ile osób działa na tym pomyśle Lorda i kamerzysty i może coś z tego wyjdzie. Ja nie mówię, że wam zakazuję w ogóle próbować tego. Może coś wam pyknie, Wystrzeli, ale zmieńcie też awatar Lord Menel. Jak chcecie, wszystkie linki macie oczywiście do tych filmów pokazywanych w trakcie tego filmu w opisie, więc możecie do nich wpadać, ale najbardziej zachęcam, żeby wpadać na nasz film i uroczego, na mój i uroczego. Bo tam to dopiero jest uroczo i tam to dopiero jest historia, tam to dopiero są skarby znajdowane. Dobra, teraz coś profesjonalniejszego spod ręki Lorda Narwojsza oraz jego kamerzystki. Tutaj mu to zaczyna śmigać dzięki konkursom, dzięki parodiom Lorda Kruszwila, dzięki udostępnianiom. Pozdrawiam, Lord Narwojsz. Film się nazywa Wypiłem wodę z kibla, smakowała mi prank kamerzystki Lord Narwojsz. To są parodie, ewidentnie jest to powiedziane, że jest to parodia. I jest to spod rąk rzeczywiście bogatego gościa, bo jakby usłyszałem troszeczkę na jego temat na live'ach swoich, pokazał mi, udowodnił jakby swoim mówieniem, póki co na razie tylko, że rzeczywiście coś tam działa na giełdach i może rzeczywiście tak jest. No, to jest parodia i ja to shipuję, po prostu tyle. Siema, jestem Michał. No ale to jest wprost powiedziane, że jest to parodia i spoko, ja zawsze to zaakceptuję. Nie będę w ogóle w żadnym kierunku żadnych wyzwisk kierował. Możecie zobaczyć, co Lord Narwojsz tworzy. Zobaczcie to w opisie. Mnie to zaciekawiło dlatego, iż robi on takie filmy, jak kiedyś robił Kruszwil, czyli takie, za którymi wiele osób tęskni. Może i wbijesz się w ten rynek YouTube'owy, w zapotrzebowanie na odcinki stare Kruszwila. Powodzenia, jeszcze raz.
O kurde. To następny, to pierwszy odcinek. Witam, jestem Kiloes. Na pewno nikt się nie dowie, kim ja jestem. Jedynie moje koleżanki i koledzy. I proszę.
No to może ja nawet nie powiem tytułu, ani nazwy użytkownika, jeżeli nikt ma się nie dowiedzieć, kim jesteś, bo przecież to jest taka tajemnica, jak ktoś się dowie, no to o! Od razu! Zlinczują cię.
Koleżanki i koledzy. Nie piście, nie pić. Kurde. Po prostu znaczy
On tam płacze pod tym workiem? Nie no, kreatywne.
jedynie jakby na subskrypcję i łapki.
Tak, najważniejsza wartość człowieka. Subskrypcje i łapki. To mnie właśnie boli w tym pokoleniu, że ono będzie takie pazerne na subskrypcje, na łapki, na to, żeby się odwdzięczyć za coś. W sensie już tak jest w sumie. A teraz twój kamerzysta pokaże twarz, gangsterzy.pl, konkretny kanał, gangsterzy.pl pokazują twarz, uwaga, obejrzyj, zobacz cały film.
Siemanko, z tej strony kamerzysta Gangstera. Dzisiaj wam pokażę twarz, moją twarz i macie dać łapki w górę i subskrypcję. I przepraszamy, że nie nagrywaliśmy filmików. I no to wiecie, pokazuję twarz. Patrzcie, ja już pokazałem. No teraz pokazałem mój kamerzysta. Dawaj, dobra, pokazuję. 3, 2, 1. Siema, to ja, kamerzysta Gangstera, a tu ja gangster. No I co? Bijcie subskrypcję i łapki w górę.
Subskrypcję, no, pokazał. No, fajnie. Dobrze, że od razu, a nie na jakieś progi. Pierogi.
Siemanko, ja jestem Darko, witam was w kolejnym odcineczku na
O, tego kojarzę. Czy to nie jest przypadkiem mój widz?
moim kanale. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tutaj macie, Instagrama kamerzysty, to anonimowy kamerzysta i Darko Boy 1, 2, 3, 4.
Promo Instagrama, chociaż dobrze korzystasz z platform. Szanuję. Szanuję.
Dzisiejszym gościem na dzisiejszym filmie jest Dawid.
Siemanko.
I dzisiaj on będzie miał reakcję zobaczyć.
O, ten, o, tutaj członek.
Ten głosek jakiś taki typowy dres.
No i Dawid musi zobaczyć tą twarz. Wiesz co to? Kto to? A domyślasz się przynajmniej? No widzisz, nie wie? I o to chodzi.
No.
Ja też nie wiem i w ogóle nie wiem, że tego ja nie wiem.
Otwórz, debilu. No.
To ty?
No ja kurwa, to.
No tak, bo nigdy wcześniej nie widział swojego kolegi. Tak jest.
Dobra, słuchajcie, kamerzysta już.
No i co, penisie, podobało się?
Na koniec muzyka! Jednak tworzy ten lord biedy, którego oglądaliśmy na początku. No dobra, to szacun, to twórz muzykę. Czyli co? O co chodzi? O co chodzi? Jaki mam do was manifest? Manifest. Jeżeli chcecie mieć jakiś procencik z manifesta, jeżeli chcecie jakieś dolarki zarobić na manifestie, macie w opisie, co zrobić na manifestie na Instagramie. No, wystarczy być po prostu aktywnym na Instagramie i na manifestie możecie sobie zarabiać dniówki. Też będzie o tym w najnowszym vlogu, ale dobra, na razie. Także co? Bądźcie kreatywni, ogarnijcie sobie kogoś, kto będzie promował wam te filmy, montował, miejcie jakiś pomysł, nie wchodźcie z samym workiem po prostu przed kamerę, z samym kamerzystą i z samym wyzywaniem go i z samym takim... Nie wiem, co dalej będzie, bo i tak jestem w lesie po tym, jak wstawiam film, bo i tak nie wiem, co dalej nagrywać, albo nagram wtedy, kiedy kolega nie będzie miał kary na przykład. Ten fenomen jest też dość niebezpieczny, ponieważ no teraz dla wyświetleń, dla lajków, dla subów dzieciaki mogą się posunąć do naprawdę niebezpiecznych rzeczy. Jak widzieliście, tam było rzucanie piłką w twarz, później jakimiś tam efektami w materac i tego typu sprawy. No ja bym się bał tego, co się może dziać, kiedy to pokolenie naprawdę wejdzie butami w nasze życia. Wy za to pamiętajcie też, aby wejść w nasze życie i kanału Uroczy, bo jest oczywiście w karcie zostawiony dla Was link, specjalnie tworzymy dla Was filmy teraz w najbliższym czasie, więc będzie kreatywnie, nie to co na tych filmikach, które dzisiaj Wam po prostu pokazywałem. Sprawdźcie koniecznie i pamiętajcie o nowej zasadzie, jeżeli skomentujecie i obejrzycie film w całości i podpiszecie się TikTokiem, Instagramem, czymkolwiek, zostawiam Wam aktywność na profilu, także pamiętajcie również i o tym. Cienki jestem w podsumowaniach, ale mam nadzieję, że każdy z Was wyciągnął sobie jakąś wartość z tego filmu i każdy z Was będzie wiedział, jak postępować w dalszym okresie czasu swojego życia. Wiem, jestem za mądry, mówię za mądre słowa i w ogóle, Dlatego będę robił inne, głupsze rzeczy na moim kanale, czasami mądrze się wypowiem. Sprawdźcie, co tam mój kanał przed wami otwiera! Baju, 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 baju! Żeby było śmiesznie. Ale takie uśmiesznianie filmów to jest po prostu, no śmieszne.